Siemanko, z tej strony Kuba i dzisiaj nagrywamy Minecraft i dzisiaj będziemy zrobić Kubowice, mój, moja nowa wioska. Właśnie zdecydowałem się na te Kubowice, no i właśnie dzisiaj będziemy robić. Będzie fajny odcinek, to więc zapraszamy. Dobrze, w takim razie przechodzimy. Yy, jesteśmy na jakimś biomie. Dobra, najpierw sobie wykopiemy drewno i zrobimy sobie narzędzia, no bo narzędzia są na, najbardziej podstawowymi rzeczami. Każdy prawie je robi w Minecraft, no każdy. No każdy robi w Minecraft, żeby przejść Minecrafta. No i dzisiaj zbudujemy wioskę, yy, właśnie zespiłem się obok wioski. Jakoś mam takiego cuda, no. A, no. No miałem farta, zrespiłem się obok wioski idealnie, jak jak inni youtuberzy oczywiście. Dobrze, to czyli robimy Kubowice. I oczywiście jeszcze będziemy, jak będzie się tak ciągle rozrastać, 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 no i będzie bardzo, bardzo fajne będą odcinki wtedy. Wtedy będą, wtedy będziemy polecać, będziemy wtedy nagrywać więcej, takie rzeczy. No właśnie te Kubowice wtedy zrobimy. Yy. Dobrze. Yy. Yy, dobra, ojejku, ile już tego mam. Dobra, yy, zrobimy sobie staczka. Staczka, dobra. Yy, o Jezu, coś nie ten guzik kliknąłem. Yy, dobra. Zrobimy sobie najpierw yy, to. I teraz yy, kopiemy się w ziemię, żeby zebrać kamień. A kamień nam potrzebny jest na kamienne tulsy. A tulsy są każdemu... O, węgiel! Węgiel. A na razie nie. Węgiel na razie nie, ale możemy wykopać, no bo musimy jeszcze przy, przytopić żelazo. Dobra, ale przez... Dobra, wykopiemy oczywiście mm, na, e, potem węgiel, ale teraz na razie wykopmy kamień. Kamień. Mhm, kamień dobry. <laughs> Każdy poleca kamień, bo kamień... Kamień jest początkowy itemem, no tak naprawdę drewniany, ale drewniane to takie troszeczkę słabi, słabiutkie takie, można powiedzieć. Yy. No i to właśnie teraz to może być też to może być też fajne, gdy będziemy, już będziemy się rozrastać, bo tu właśnie gdzieś jest wioska właśnie.
No i mm, będziemy sobie bardzo dużo rzeczy tam robić. Mm, no, zapra- jeszcze moich kolegów dodam. Jeszcze y, znacie mojego brata ciotecznego i tak. Jak z nim nagrywam Minecrafta, no to właśnie teraz będziemy e, nagrywać kolejny raz Minecrafta. E, no bo no zdecydowałem się, żeby <laughs> zrobić. No bo inni youtuberzy przecież robią, czasami nagrywają Minecrafta. E, dobrze, przeprowadźmy się do wioski, bo gdzieś tu blisko jest chyba ta wioska. O, jaki wilczek fajny! Wilczek, wilczek. Dobrze. Mm. Na, gdzie ta wioska? Bo ja nie pamiętam. Łapy. Dobrze, jesteśmy w lesie. W lesie. Fajny las. W ogóle trochę pusty. <laughs> Pusty jak nie wiem. Dobra. Pójdźmy sobie w tą stronę. Dobra, pójdźmy sobie w tą stronę. Yy, tutaj. O, jest wioska! Ulala! Tak przespałem. Dobra, nie wiedziałem. Ale oni tam będą mieć piece. Dobra, ale warto niż nic. Warto mieć piec. Dobra. Mm, szukamy, czy tu będzie jakiś, e, jakiś fajny domek. What the heck? A. Dobra, jakiś tu. Co to by było? Okej. Jakieś wybuchy były. Ale dobra. Yy, przejdźmy do mm, poszukiwania. Kto, kogo tutaj mamy? Naszego kochanego pana Zbyszka. O, jagódki, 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 jagódki są dobre. Tylko że mało... Ała. No ta jagódka, no nie dobra jagódka, no. Jagódki, jagódki. Jagódki, jagódki. <laughs> Do domów! Do domów. Dobrze, zobaczymy, co oni tu mają. O, skrzyneczka! Chlebek. Nie okradamy ich. Dobra. Najpierw nazbieramy dużo drewna. I zrobimy sobie gdzieś domek. Tutaj. Bo tutaj będzie nasza wioska. Bardzo ładnie wygląda w ogóle. Albo pójdziemy też w świat. Będziemy się rozrastać z tą wioską, rozrastać. Bardzo dużo. Będzie bardzo dużo rzeczy, których y, możecie się dowiedzieć o naszej wiosce nowej, no bo nasza wioska dopiero y, jest stworzona przecież. <laughs> To jest odcinek. To mm, dzisiaj będzie po prostu fajny odcinek. Po prostu dawno już nie, nie nagrywaliśmy Minecrafta. Z moim bratem ciotecznym nagrywałem. Ale poszukajmy sobie, co oni tutaj mają. Nic tutaj nie ma, dobrze. Dobra, to zamieszka- zamieszkajmy sobie w jakimś domku.
Dobrze. Może tutaj, tam tu są gdzieś świnki są. Yy, tutaj, uuu, uuu, dobry, dobra, tutaj się za osiedlę. I to będzie tu fajnie, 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 fajnie. Yy, dobra. Mam, co to jest? Krzesełko jakieś? Dobra. Najpierw yy, musimy tutaj remontować, yy, bo ten trochę komin mi tu nie pasuje. Można tu skakać, takie ten rzeczy. Bardzo fajnie wygląda w ogóle. Dzień dobry. Co pan sprzedaje? Dobrze, ja w ogóle muszę zrobić jakiegoś yy, mojego cave'a. Yy, tego, yy, podkop. O, tu będzie może jakiś cave'ik albo coś. Proszę cave'ik jakiś. Albo nie wiem. O kurczaczki pieczone, żwiry. Dobrze, najpierw wykopmy węgla. Jak ja się tu znalazłem na węgla? Pierwszy level mam. Kurczaczki pieczone. No dobra. E, najpierw sobie zrobię tulsy. To to na pewno. Każdy chyba chce tulsy, prawda? <laughs> Tulsy. Tulsy zrobię. Najpierw zróbmy tulsy, a w ogóle pochodnie, bo pochodnie... Co mnie waliło? Pochodnie sobie zrobimy. Tralalala. Ale będzie też fajnie i będzie można też mm, znaleźć coś w cave'ach. Żelazo będzie też y, bardzo nam potrzebne też na zadanie takie, żeby zdobyć żelazo i też diamenty, żeby się troszkę tutaj y, rozbogacić i żeby mieć więcej, żeby mieć więcej tutaj y, rzeczy dla takich... O kurczaczki, gdzie ja wpadłem? Dobrze. Najpierw się wkopmy. Dobra. Chyba już wystarczy tyle. Najpierw musimy zaznaczyć, gdzie to jest. No bo jak się jeszcze się jeszcze zgubimy, że ja nie wiem. Yy... Kurczę. Tu, dobra, widzę. Yy... Dobrze. Yy... Najpierw tutaj sobie zaznaczmy, żeby yy, tutaj być jeszcze fajnie, żeby tu było fajnie, a nie tak słabiacko jak... No gdzieś tam. Nie wiem, gdzie słabiacko. No gdzieś, na pewno gdzieś. Możecie... Napiszcie w komentarzach w ogóle, jak tam Dzień Chłopaka. Bo był Dzień Chłopaka i nie zapytałem się. No i w ogóle... Jak tam u was? Dobra, przejdźmy do odcinka. Czy jesteśmy na odcinku?
To więc yy, najpierw zróbmy dach. Krowa, nie wpychaj mi się tutaj. <laughs> Dobra. Mm, tutaj sobie zrobimy yy, najpierw kopalnię zrobiliśmy pierwszą. Nasz domek był pierwszy chyba. Nie pamiętam. Ten świat był pierwszy. To czyli nie było różnicy. Ale chyba zrobimy niedługo farmę, gdy zdobędziemy jakieś żelazo. Nie bijemy Zbyszka, no bo to nasz król. Król, król. Król, taki król. Dobrze, to teraz pójdźmy do domku. Yy, dobrze, nikogo tu nie ma. Ale zobaczmy, co jest tu dookoła w ogóle. Bo tu... A, nic takiego, dobra. Malutki domeczek. Najpierw pójdźmy... O, ten wygląda na duży. Mm. O, skrzynka. <gasps> Budki! Budki. Chlebek. Chlebek, miam, miam, miam. Dobrze. Mm. E, dobrze. Najpierw pójdźmy sobie... Dzień dobry, dzień dobry. <laughs> yy. Ła. Ej, co to jest? Co to za dom jest? <laughs> Uuu, biblioteczki. Konebreczki. Musimy zebrać giga, giga dużo drewna, mogę powiedzieć tylko. No tak, no musi, potrzebujemy na mury, na domek. Wiecie, jak to jest. O, może tu zbudujemy takie schody teraz. Dobra, cyk, pyk, pyk. Cyk, pyk, pyk. Kurde, wpadłem do wody. I teraz to wykop. I teraz tutaj postawimy cyk, pyk, pyk. I tutaj będzie widok na naszą okolicę. Dlatego, bo zrobimy wieżowiec, mój wieżowiec, bo <laughs> kogo innego. Tak dopiero ja tu jestem. Muszę powiedzieć moim kolegom, żeby sprawdzili sobie. Uuu, idealnie nam starczyło. Dobrze, tutaj, tutaj się pewnie już niedługo będzie... Musimy troszkę na, naprawdę sobie pozbierać drewno. No, bida tu żyć. Dobra, najpierw wykopmy te drewno. Te drewno, te drewno, drewno. No drewno, drewno, to drewno. Drewno to zawsze drewno. Tak można powiedzieć. Drewno to zawsze drewno. No bo drewno to drewno. <laughs> Co ja niby gadam?
Dobrze, najpierw sobie pójdźmy. Dobra. I sobie wykopmy najpierw drewno, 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 drewno. Drewno, drewno, chodź sobie drewno. Lawa na badu. Dobra. Wykopmy sobie najpierw drewno. I... A, ma krótkie drzewo, takie krótkie. Musimy troszkę tutaj... Y, y, troszkę lasu wykopać, bo potrzebujemy des, desek. Deski to deski. Tak jak wam mówiłem, nie chcę się tego od nowa mówić. Bo znowu pół godziny będę to mówił. No nie mówiłem wtedy pół godziny, ale... No ileś tam. Dobrze. Jakiś cyk, pyk, cyk, pyk, pyk, pyk. Oj, mało mi siekierki zostało. Yy, o, czterdzieści cztery drewna, dziewięćdziesiąt dziewięć drewna mogę zrobić. Ale jeszcze nie teraz. Nie teraz, nie teraz, bo to jest nasz świat i będziemy sobie tu korzystać, korzystać, korzystać. Dobrze. Mm. Jeszcze doda- y, Kubowice się nazywają, ta, bo mówiłem już wam. No i jeszcze dodałem <laughs> lite- liczbę. jeden, cztery, zero. Po prostu takie litera, bo takie były koordynaty naszego przyjścia tutaj. Znaczy nie przyszłem, tu się zrespiłem. Okej, okej, <laughs> można tak uznać. Ale najpierw dużo drewna musimy wykopać. Bardzo dużo drewna, bo będziemy mieć bardzo dużo drewna. Co to się rymuje? Nie widział Kuba. E, dobra. trzydzieści trzy. Dobra, musimy się podsadzić. Oj. Dziękuję. O, jeszcze tu. Dobrze. I jeszcze sobie tutaj wykopiemy dirta, hopsasa. I jeszcze żwirek, hopsasa. I jeszcze tutaj. Gdzieś to było drewno chyba. Yy, tutaj. Tak, tutaj. Tutaj zostawiłem właśnie drewno. Tutaj drewno zostawię. Naprawdę? Kuba, naprawdę? <gasps> Drewno przed moimi oczami. Kopię. Dobrze. I jeszcze lećmy na dół. Dobra, chyba tyle wystarczy. I przeróbmy... Oj. <laughs> I przeróbmy to na deski. Ile będę miał desek?
Trzy, dwa, trzy staki, cztery staki. Uhuhuhuhu. Dobrze. Troszkę lasu tutaj zmarnowaliśmy. No bo tu będzie nasz teren. Oczywiście, tu będzie nasz teren. Nasz teren, fajny teren. O, zajączek. Uciekł mi skubany. Dobra. Ale możemy też tutaj zbudować schodki, żeby było nam lżej. Kurde. Po co, po co są tu schody? Żeby je wchodzić i wychodzić. A ja jak po prostu <laughs> nie weszłem na te schody i hop siup w dziurę. <laughs> To jest opowiastka Kuby. Bo Kuba opowiada. La pa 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 la pa pa. Kuba opowiada, co to, gdzie mi się to postawiło? O ty panie, nie łopie. O, o la la, o la la. Fajny domek tutaj w villagerze masz. Dobrze, co tutaj? Drewno. Zwykłe drewno. To jest zwykłe drewno. Jesteśmy w domku. W domku. Panie, dobranoc. Dobranoc. A ja idę do mojego domu. Dobrze. Y, mój dom. Mój dom, mój dom, mój dom. Mój dom. Gdzie on był? Halo, halo. Tutaj. Nie, to nie tutaj. Kurczaki, zgubiłem się z moim domem. O, jest! Tutaj jest. Oznaczmy tutaj pochodnia, pochodnia, pochodnia. Dobrze. Mm. Dynia, dynka, u dynka, dynka. Kilofem się szybciej kopie? A siekierą? Siekierą, no też. Nie, siekierą na szybciej. Poczekajcie, policzmy. Motyką jeden, dwa, jeden, dwa, jeden, dwa, jeden. Jedna sekunda siekiera. Właśnie, Halloween, muszę postawić dynię przed moim domem, bo jak... Właśnie, napiszcie w komentarzach, co się przebierać na Halloween, bo ja jeszcze nie wiem. Myślicie, ja jeszcze nie wiem. Nie wiem, kim zostanę, ale kimś zostanę. <laughs> Co to? Co? Dynka, dynka. Dobra, Zbisiu, Zbisiu. Yy, tutaj robię schody. I tutaj jeszcze muszę to wyrównać. I tu jeszcze schody postawić, bo co by nie waliło. Już... <laughs> Zbigniu, Zbigniu. Zbigniu dzisiaj ma urodziny. Urodziny masz dzisiaj. E, dobra. I tutaj jeszcze dam. Cyk, pyk, pyk, pyk. Nasza wioska musi być prestige. <laughs> Jak ja to powiedziałem? Uwu. <laughs> Dobra. Wszyscy do domów, noc jest. Bo, no do domu, no, no bo do domu. Sikierka, poproszę tu dynki, bo muszę je. W ogóle co można zrobić z dyń? Ciasto dyniowe? No tak, da się. Mm, dzień dobry, lisy. A to lisy są, no a to lisy są. Bum. Laka, laka, bum, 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 laka, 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 bum. Nasz dom! Dobrze. Ja nie mam łóżka. Dobra. Świnki. Zdrowe bądźcie. Właśnie, co świnie jedzą? Dobra, wieśniako, dawaj łóżko, łóżko, dawaj, łóżko, łóżko, łóżko. O, dawaj. Nie wychodź! Dobra, chodź ze mną spać. Właśnie tutaj są moje dynki, dynki. A moje świnki są gdzie... E, e, dobrze, najpierw sobie fioletowe łóżko. Może być! Może być. <laughs> Dobrze, najpierw pójdźmy spać. Tutaj są nasze kochane świnki. Do widzenia. <laughs> Dobrze. What the heck? Ile mogę tych? Poczekaj. Tak, tak będzie motorówa. Mm. Polecę wtedy motorówką. A. Śnieg! W ogóle niedługo będzie listopad? Chyba tak. Tak, listopad. Mm. Dobrze. Dobra, jakiegoś tu bałaganu zrobiłem, ale dobra. Będą mury też w następnym odcinku. I... Mm, patrzcie to! Są schody, schody takie. Co? Po co tu niby te schody są? Dobra, ale postawiłem sobie po prostu, sobie po prostu. Kurczę, sikierka mi się kończy. Chyba muszę pójść do domu, zrobić nową.
To nie w tą stronę. Rapapa, rapapa, rapapa. Chyba my dzisiaj zrobimy te mury, jak, na, jak, jak yy, na, nam, nam tak starczy. Starczy chyba nam czasu. Um, um, tutaj muszę zrobić, żeby było cyk, pyk, cyk, pyk, pyk, pyk. Taram i cyk, pyk, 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 żeby było duże teren. I tutaj jeszcze muszę tu zro- zrobić taki most, żeby każdy mógł przechodzić oczywiście. No bo no by villagerowie wpadały w te dziury i po co to by będzie? No po co? No bo po co? No po co? No po co? Po, po coś, żeby było ładnie. Żeby było ładniej. No, można tak powiedzieć, żeby było ładniej. Ładniej, ładniej, ładniej. Dobrze. Mm. Yy, tutaj postawię sobie pochodnię i tu drugą, żeby nam tutaj oświetlały most. Tutaj jest jakiś spadek, a tutaj. Muszę to zniszczyć i to zniszczyć. Żeby było ładniej. I dobra. Nie, co to jest? Gdzie? What is it? No tu będą te schody. O, tu będą. Bo zapomniałem je zrobić. A widzicie, jaka pierdoła ze mnie? <laughs> Dobrze. Mm. Wszystko tu jest. Tu. Tu, dobra. Ziemię mi daj, ziemię. Ziemię, no bo ziemia. A ziemia to ziemia. Na której my teraz jesteśmy. No bo ziemia to ludzkość. W ogóle napiszcie w komentarzu, jaką y, dostaliście ocenkę, bo rok szkolny jest. Już dawno był rok szkolny. Nie, dzisiaj, nawet teraz jest rok szkolny. No i właśnie napisa, napis, napis, napiszcie waszą najlepszą ocenę w komentarzach. Yy. O, ja nawet nie zauważyłem, że butów nie mam. Nawet ślepy jestem, pierdoła ślepa jestem. Musimy zamurować to, bo to jest giga dziura, a giga dziura tu się nie należy. Proszę to zamurować i żeby była ładna droga. Dzisiaj musimy naprawić tą wioskę, bo to No i proszę bardzo. I proszę bardzo, teraz ładna dróżka. Ej. Na plusik. Na plusik można tak powiedzieć. Ym. Dobrze. Mm. <clears throat> Najpierw tutaj sobie. Ocie panie, jeszcze tutaj musimy schody zrobić. Ja chyba zaraz idę. Poszukiwanie żelazo zaraz będzie chyba. Bo coś potrzebuję żelaznych itemów. Toolsów się mówi, tak naprawdę. I teraz właśnie będzie y, bardzo fajna rzecz. Kurde! Tutaj dziura! Dziura! O, dzień dobry! Really? Trzy szmaragdy? Okej. Dobra. Dobra oferta. Za trzy szmaragdy, siekiera. Dobra, to jest warte, to jest warte. No nie przyznajcie, że to jest warte. To jest warte. Bardzo dużo warte. Dobrze. Nie pamiętam, gdzie mój dom był, ale na pewno tam, gdzie kopalnia. O, widzę mój dom. Uhuhu. A! Poprawię się, bo ja nie mogę wytrzymać. Dobra. Cyk, pyk, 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 pyk. I łopatę nową. I dużo kilofów musimy zrobić. To jest też siekiera. Siekiera, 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 siekiera. Sikra mówię w ogóle na siekierę. Tak mi się podoba. Bo sikra to siekiera. What? What? Dzień dobry, świnki. Idziemy na poszukiwanie mm, żelaza. Mamy kopalnię przecież. Po co ją zbudowaliśmy? Żeby kopać. Żeby kopać. A w ogóle kopalnia jest fajna, bo fajnie się chodzi. Chodzi to się fajnie, no bo się chodzi. Kto nie będzie chodzi? Nie wiem. To jest bambicy. Bomba! Bomba. Dobra, bomba teraz będzie. Bo pójdziemy do kopalni i będzie jeszcze fajniej. Gdzie? Czemu ja się cofam? No ja nie wiem dlaczego, ale cofam się po coś. Nie, nie cofam się po nic. Nie cofam się po nic. Nie cofam się po nic. Czy ja właśnie dwa razy to samo powiedziałem? Sigma. Eee. <laughs> Sigma. Dobra, kobel, cobblestone, cobblestone. I poproszę mi tu żelazo. Bo bez żelaza to by było nic. Nic, można tak powiedzieć. I teraz kopmy się przed siebie. O, węgiel! Spoko, nie potrzebuję. Potem sobie pójdziemy po węgiel. La, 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 la. Widzowie! Kubowice. O Jezu, ciemno tu, jak nie wiem. Ja, ja widziałam tam jakąś czarną dziurę. Czarna dziura? Żyje, żyje. Nie, nie jest w kosmosie czarna dziura. Hmm. Miodzio dodzio. Tu jest jakiś... Rapapa, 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 rapapa. Kurczaczki pieczone, ten żwir. Lubicie żwir? Ja nie. Ja nie. Znowu! Co tak tu jasno? To by dzisiaj było na tyle i po tamtym odcinku będziemy budować mury. Pozdrawiam Ewę i pa pa!